Przyjaciele i krewni często pytali Katię, dlaczego tak długo była z Konstantinem. Nie miała prostej odpowiedzi. Miłość nie zawsze jest linią prostą. Czasami jest to węzeł, w który zaplątujesz się tak powoli, że nie zauważasz, jak się zaciska, aż trudno jest oddychać. Poznali się, gdy Katia miała dwadzieścia dwa lata. Konstantin był pewny siebie, czarujący, wypełniał sobą każde pomieszczenie. Sprawiał, że czuła się bardziej wyjątkowa niż ktokolwiek inny. Nie zdawała sobie wtedy sprawy, że niektórzy ludzie studiują cię, aby znaleźć miejsce, w którym można cię złamać. Kontrola zaczęła się niepostrzeżenie. Nie lubił jej przyjaciół. Mówił, że mają zły wpływ. Poprosił mnie, żebym częściej zostawała w domu, mówiąc, że prawdziwe kobiety stawiają rodzinę na pierwszym miejscu. Kiedy Katia zaszła w ciążę z Miszą, sytuacja się pogorszyła. Przestała pracować. Konstantin obiecał, że się nią zaopiekuje, ale opieka miała swoją cenę, jej niezależność, jej głos, jej spokój. Gdy Misza miał dwa lata, Katia ledwo rozpoznawała samą siebie. Nie miała własnej karty bankowej. Nie mogła prowadzić bez poinformowania go o tym. Jeśli miała makijaż, pytał, dla kogo to robi. Jeśli nie, mówił, że wygląda niechlujnie. Bez względu na to, co robiła, nie było to w porządku. Ostatnią kroplą przepełniającą czarę goryczy była noc, kiedy Myschę, wówczas pięcioletnia, rozlała kompot na dywan. Konstantin górował nad nim, krzycząc tak, że trzęsły się ściany. Katia weszła między nich drżąc i powiedziała, nie waż się tak na niego krzyczeć. Konstantin odwrócił się ze spojrzeniem, które znała aż za dobrze. Tej nocy spakowała plecak, zabrała Miszę i wyjechała. Przez dwa tygodnie mieszkali z jej matką, Eleną Pietrowną, dopóki nie znaleźli małego jednopokojowego mieszkania na obrzeżach miasta. Katia dostała pracę na pół etatu w bibliotece w ciągu dnia i sprzątała biura w nocy. Było ciężko, czasami prawie w ogóle nie spała, ale była wolna. A co najważniejsze, Misza był bezpieczny. Elena Pietrowna stała się ich wsparciem. Opiekowała się Miszą, gdy Katia pracowała, pomagała w lekcjach, gotowała obiady. Kiedy opuścili Konstantina, wyznała, nie chciałam się wtrącać, ale każdej nocy modliłam się, żebyście wyjechali, zanim będzie gorzej. Przez pierwsze dwa lata Konstantin nie spierał się, z kim zamieszka Misza. Odbierał syna raz na dwa tygodnie i zachowywał się tak, jakby wyświadczał Kati przysługę. Ale sześć miesięcy temu wszystko się zmieniło. Przyjaciółka Kati, Sweta, z którą czasami piły herbatę w bibliotece, powiedziała, że widziała Konstantina w kawiarni. Przechwalał się swoim nowym biznesem, mówiąc, że teraz ma wszystko pod kontrolą i zamierza udowodnić wszystkim, że jest najlepszym ojcem dla Miszy. Chcę pokazać, że jest tak dobry jak ty, dodała Sweta, kręcąc głową.
Katie zbyła to, ale słowa utkwiły jej w pamięci. Konstantin zawsze przejmował się opinią innych. Jego nowy garnitur, prawnik, pewność siebie. Wszystko to wyglądało jak gra. A potem złożył pozew, mówiąc, że chce, aby Misza z nim zamieszkała. Powiedział, że na Katii nie można polegać, że Misza poprosił, by zamieszkała z jego ojcem. To było jak cios w głowę. Katie wiedziała, że to nieprawda. Misza kochał ich życie. Mieli rytuały naleśników w soboty, czytania przed snem, spacerów po parku. Ani razu nie powiedział, że chce iść do ojca. Ale Katie wiedziała, jak przekonujący potrafi być Konstantin. Zawsze był dwojgiem ludzi, czarującym dla świata i kimś, z kim żyła za zamkniętymi drzwiami. Pewnego dnia, odbierając Miszę na weekend, Konstantin zatrzymał się przed drzwiami. Misza już poszedł do samochodu, a on odwrócił się do Katii i powiedział z chichotem: myślisz, że możesz tak żyć beze mnie? Tak. Zobaczymy, jak będziesz śpiewać, kiedy sąd zdecyduje, że jestem dla niego lepsza. Katie zamarła. Jego słowa były jak uderzenie w nadgarstek. Nie myślał o tym, co jest najlepsze dla Miszy. Myślał o tym, jak ją bardziej zranić. Że odważyła się odejść, postawić na swoim, zbudować życie bez niego. Chciał ją ukarać za jej niezależność. Kiedy Konstantin złożył pozew, Katie poczuła, że świat się wali, wrzuciła papiery do zlewu i zwymiotowała. Ręce trzęsły jej się tak bardzo, że ledwo mogła utrzymać się na blacie. Misza był w szkole. Miała cztery godziny na przygotowanie się. Cztery godziny na wymyślenie, jak przetrwać kolejną wojnę z człowiekiem, przed którym ledwo uciekłem. Zadzwoniłam do Jeli Petrownej. Przyjechała z herbatą rumiankową i zaczęła ją uspokajać. To będzie trudne, powiedziała, biorąc Katię za rękę. Ale niemożliwe. Masz prawdę. I Misza, Misza. To było najbardziej przerażające. Miał osiem lat. Nie rozumiał sądów i prawa, po szkole chciał grać w piłkę i jeść naleśniki z syropem. Katie nie chciała go przez to ciągnąć, ale nie miała wyboru. Dwa tygodnie przed rozprawą Misza zaczął zadawać pytania. Co robi sędzia? Kto będzie przemawiał? Czy będzie musiał mówić? Katie wyjaśniła najlepiej jak potrafiła, delikatnie mówiąc, że sędzia chce zrozumieć, co jest dla niego najlepsze. Przytaknął, ale w jego oczach pojawił się strach. Ostatnia wizyta u Konstantina przed rozprawą była dziwna. Przyjechał zbyt wcześnie, jakby chciał mnie zaskoczyć. Misza nie chciał iść. Przylgnął do Katii i powiedział, że boli go brzuch. Już prawie zostawiła go w domu, ale Konstantin stanął na progu ze skrzyżowanymi rękami, wyglądając, jakby rzucał jej wyzwanie. Misza powoli wyszedł.
Katie obserwowała ich z okna. Nie wiedzieli, co widzi. Konstantin pochylił się w stronę Miszy, jego twarz znajdowała się centymetry od syna, mówił szybko i cicho. Misza milczał, wsiadając do samochodu. Kiedy wrócił w niedzielę, był inny, cichy, wycofany, zbyt spokojny jak na ośmiolatka. Nic nie jadł. Siedział na podłodze w salonie i bawił się telefonem. Katie zapytała, czy wszystko w porządku. Przytaknął, powiedział, że jest zmęczony i poszedł wcześnie spać. To była noc przed rozprawą. Katie nie spała. Leżała wpatrując się w sufit, zastanawiając się, co powiedział Konstantin, czy wypowiedział jakieś groźby. Nie miała dowodów, tylko chore, nieodparte przeczucie. Rano Misza założył kurtkę i poprosił o telefon. Katie zapytała dlaczego. Wzruszył ramionami. Może chce posłuchać muzyki. Jechali do sądu w milczeniu. Katie ściskała kierownicę, aż bolały ją palce. Misza siedział z tyłu, wyglądając przez okno. Zerknęła na niego w lusterku. Jego twarz była pusta, ale palce kurczowo trzymały telefon. Sala sądowa w małym miasteczku była przesiąknięta ciężką ciszą. Nie taką, która przynosi spokój, ale taką, która sprawia, że serce wali głośniej niż powinno. Katie siedziała na drewnianej ławce z mocno splecionymi palcami. Jej wzrok wciąż powracał do Miszy, jej ośmioletniego syna, siedzącego obok niej. Twarz chłopca była poważniejsza niż u dziecka w jego wieku. Zupełnie jakby w ciągu tych kilku minut postarzał się o kilka lat. Naprzeciwko, przy drugiej ławce stał Konstantin, wysoki, w nowym granatowym garniturze, z tym samym uśmiechem, który pojawiał się, gdy był pewny zwycięstwa. Nieopodal jego prawnik przeglądał papiery, szepcząc coś cicho. Konstantin nie patrzył ani na Katię, ani na Miszę. Jego wzrok padł na sędziego, który właśnie wszedł. Sędzia, mężczyzna o poważnej twarzy, poprawił okulary i otworzył akta. Sala zamarła. Komornik ogłosił, wszyscy powstać, sąd rozpoczyna posiedzenie. Po formalnościach sędzia spojrzał na Konstantina. Panie Sokolow, zaczął, wnosi pan o ustalenie miejsca zamieszkania pańskiego syna Michaiła przy panu. Twierdzi pan, że dziecko wyraziło chęć zamieszkania z panem. Czy to prawda? Konstantin skinął głową, jego głos był stanowczy. Tak, wysoki sądzie. Misza powiedział mi, że nie czuje się dobrze ze swoją matką. Chce mieszkać ze mną. Katie poczuła, że ściska jej się żołądek. Spojrzała na Miszę. Ręce miał złożone na kolanach, palcami nerwowo pocierał brzeg szarej marynarki. Nie wyglądał na przestraszonego, ale nie wyglądał też na szczęśliwego. Katie chciała go przytulić, ochronić, ale jej ciało było skamieniałe. Patrzyła tylko na syna, próbując zrozumieć, co dzieje się w jego głowie. Sędzia przeniósł wzrok na Miszę.
Jego głos złagodniał. Michaju, powiedz mi, czy to prawda? Chcesz mieszkać z ojcem? Wszystko w Katii zatrzymało się. Jej serce, oddech, myśli. Chciała krzyknąć, że to niesprawiedliwe zadawać takie pytanie ośmioletniemu chłopcu w pokoju pełnym obcych ludzi, pod spojrzeniem ojca, który patrzył na niego jak na bestię. Ale milczała. Wszyscy milczeli. Misza wstał powoli. Nie odpowiedział od razu. Wsunął rękę do kieszeni kurtki, którą delikatnie głaskała Elena Pietrowna, jego babcia. Dzień wcześniej wyciągnął stary, zniszczony telefon z pękniętym ekranem, który Katia dała mu do zabawy, gdy kupiła nowy. Podniósł słuchawkę i spojrzał na sędziego. Jego głos był cichy. Mogę włączyć nagranie z ostatniej nocy? Wysoki sądzie. Sala zamarła. Konstantin odwrócił się do syna. Jego uśmiech zadrżał. Prawnik przestał szeptać i wpatrywał się w Miszę. Katia poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Taśma. Jaka taśma? Sędzia pochylił się do przodu, lekko mrużąc oczy. Taśma? Zapytał ponownie. Mische skinął głową. Tak, wysoki sądzie, to nagranie z tatą z zeszłej nocy. Komornik wystąpił naprzód, ale sędzia gestem powstrzymał go i skinął głową. Misza, przekaż telefon komornikowi. Mysche mocno ścisnął telefon, zanim go oddał. Spojrzał na sędziego i dodał, nie wiedziałem, co robić. Zapisałem to, żeby ktoś w to uwierzył. Katia poczuła, jak ściska jej się gardło. Coś się stało. Coś, o czym nie wiedziała, coś, czego nie widziała, coś, przed czym nie mogła ochronić swojego syna. A jej ośmioletni syn znalazł swój własny sposób, by się chronić. Komornik przekazał telefon sędziemu. Ten spojrzał na Konstantina, na Katię, a potem z powrotem na Miszę. Na pewno chcesz, żebyśmy tego słuchali? Zapytał. Misza skinął głową, jego ramiona były napięte, ale nie zachwiał się. Katia spojrzała na niego i coś zadrżało mu w piersi. Nie tylko się bał, chronił siebie, chronił ją, chronił prawdę. Sędzia nacisnął przycisk i pokój wypełnił się dźwiękiem. Najpierw lekki szmer, potem głos Konstantina, szorstki i zimny. Jeśli nie powiesz sądowi, że chcesz ze mną mieszkać, przysięgam, że sprawię, że twoja matka zniknie. Rozumiesz? Misza odpowiedział drżącym, ale wyraźnym głosem. Ale ja chcę zostać z mamą.
Konstantin przerwał mu. Nie ty o tym decydujesz, szczeniaku. Powiedz, co powiedziałem, albo ona będzie w gorszej sytuacji. Prawnik Konstantina odwrócił się do niego. Oczy miał szeroko otwarte. Twarz Konstantina zamarła, usta rozchyliły się, jakby nie mógł uwierzyć, że to się dzieje. Katia zacisnęła pięści, paznokcie wbiły się w jej dłonie. Nie mogła oddychać. Sędzia się nie poruszył. Przewinął taśmę jeszcze raz, od początku do końca. Nikt się nie odezwał. Kiedy nagranie się skończyło, zdjął okulary i złożył ręce. Czy to pański głos, panie Sokolow? Zapytał. Konstantin otworzył usta, ale słowa utknęły mu w gardle. Zerknął na adwokata, który coś szeptał, ale sędzia nie czekał. Czy groził pan swojemu synowi? Głos stał się bardziej stanowczy. Konstantin przełknął, jego wzrok padł na podłogę. Katia spojrzała na Miszę. Jego palce wciąż ściskały brzeg kurtki, ale siedział prosto, nie chowając się. Delikatnie położyła swoją dłoń na jego, a on lekko ścisnął jej palce. Ten mały gest znaczył wszystko. Sędzia zwrócił się do Katii. Pani Iwanowe, pani syn wyraził wcześniej troskę o pani bezpieczeństwo. Katia skinęła głową. Jej głos drżał. Tak, zwłaszcza po spotkaniach z ojcem. Przestał spać. Zapytała, czy ludzie uwierzą w prawdę. Spojrzała na Miszę. Wyprostował się lekko, jego oczy były czyste. Sędzia skinął głową i zwrócił się do publiczności. Potrzebuję czasu, żeby to rozważyć. Zrobimy piętnastominutową przerwę. Rozległ się brzęk młotka i sala sapnęła. Prawnicy szeptali. Komornik wystąpił naprzód. Katia nie ruszyła się, jej nogi nie były posłuszne. Spojrzała na Miszę i szepnęła, zapisałeś to? Przytaknął. Nie wiedziałem, czy mi uwierzą. Myślałem, że może uwierzą. Jego oczy wypełniły się łzami, ale nie płakał. Katia przyciągnęła go do siebie i przytuliła tak mocno, jak tylko mogła, nie zwracając na siebie uwagi. Naprzeciwko Konstantin wpatrywał się w pustkę. Prawnik już zbierał dokumenty. Pewność siebie, z jaką wszedł do środka, wyparowała. Elena Pietrowna podeszła do Katii. Przez całe spotkanie milczała, ale teraz usiadła obok niej i szepnęła, wychowałaś dzielnego chłopca, Katio. Katia skinęła głową, wciąż próbując zrozumieć, co się stało. Weszła do tego pokoju, bojąc się, że wszystko straci. A jej ośmioletni syn zrobił coś, czego nie mogła sobie wyobrazić. Nie tylko powiedział prawdę, on ją udowodnił.
Kiedy sędzia wrócił, sala zamilkła. Katie siedziała, wciąż trzymając Miszę za ręce. Misza przylgnął do niej zmęczony, ale spokojny, jakby zrobił najtrudniejszą rzecz. Sędzia poprawił swoje krzesło i spojrzał na salę z nową powagą. Przesłuchałem nagranie kilka razy, zaczął. Nie mam wątpliwości co do jej autentyczności. Panie Sokolow, pańskie słowa i intencje są jasne. Groziłeś dziecku, aby wpłynąć na wynik sprawy. To nie tylko oburzające, ale też narusza zasady, których sąd oczekuje od rodzica. Konstantin wiercił się, jego wzrok padł na prawnika, który siedział bez ruchu. Sędzia kontynuował. Próbował pan nakłonić syna do kłamstwa w sądzie, twierdząc, że chce z panem mieszkać. To niedopuszczalne. Konstantin otworzył usta, ale sędzia podniósł rękę. Nie będziesz mówił, dopóki nie żądam bezpośredniego pytania. Zrozumiałem. Konstantin skinął głową z zaciśniętą czaszką. Sędzia zwrócił się do Miszy, łagodząc głos. Młody człowieku, to co zrobiłeś wymagało wielkiej odwagi. Sąd to przerażające miejsce nawet dla dorosłych, a co dopiero dla dziecka w twoim wieku. Ale powiedziałeś prawdę. Pomogłeś nam zobaczyć, co się dzieje. Chcę, żebyś wiedziała, że cię słyszałem. Misza nie odpowiedział słowami, tylko kiwnął głową z szeroko otwartymi oczami. Katie ścisnęła jego dłoń, a on odpowiedział lekkim uściskiem. Sędzia zwrócił się do prawników. W świetle dowodów odrzucam wniosek pana Sokolowa o ustalenie miejsca zamieszkania dziecka przy nim. Wszystkie spotkania z ojcem zostały zawieszone do czasu weryfikacji przez odpowiednie władze. Pan Sokolow musi zostać poddany ocenie psychologicznej przed rozważeniem ewentualnych spotkań pod nadzorem. Konstantin odetchnął gwałtownie i odchylił się do tyłu na krześle. Jego twarz zbladła. Sędzia kontynuował, zwracając się do adwokata Kati. Pani Iwanowa udowodniła, że zapewnia swojemu synowi stabilne i bezpieczne środowisko. W świetle dzisiejszych wydarzeń nie widzę powodu, by ją zmieniać. Miejsce zamieszkania Michaiła pozostaje przy jego matce. Decyzja jest ostateczna. Katie poczuła, jak jej klatka piersiowa rozszerza się od wstrzymywanego oddechu. To nie była tylko ulga, to była sprawiedliwość. Po raz pierwszy od lat ktoś dostrzegł kłamstwa Konstantina, a ona nie musiała męczyć się wymówkami. I to był jej syn, siedzący obok niej, wciąż trzymający ją za rękę. Sędzia wstał i uderzył młotkiem. Rozprawa została o... Sala sądowa poruszyła się. Prawnicy zebrali swoje torby. Komornik wystąpił naprzód. Katie odwróciła się do Miszy i ujęła jego twarz w dłonie. Byłeś taki odważny, wyszeptała. Jestem z ciebie taka dumna. Myschę spojrzał na nią, a jego oczy zalśniły łzami. Chciałem tylko, żeby poznali prawdę, powiedział. Nie chciałem, żebyś czuła się źle.
Katie poczuła, jak jej serce pęka i goi się. Objęła go ramionami, tuląc go do zimnych ścian dworu i ciężaru wszystkiego, co ze sobą nieśli. Konstantin przeszedł obok, z pustym wyrazem twarzy. Nie powiedział ani słowa. Misza nawet na niego nie spojrzał. Elena Pietrowna czekała na korytarzu. Rozłożyła ramiona, a Misza rzucił się do niej. Przytuliła go tak mocno, że wydawało się, że jej miłość może unieść ich wszystkich. Katie uśmiechnęła się, czując, że strach ustępuje. W domu Elena Pietrowna podgrzała garnek zupy z klopsikami, ulubione danie Miszy. Później Katie położyła Miszę do łóżka. Jego pokój był pełen książek, pluszowych zabawek i starego koca z postrzępionymi brzegami i łatami superbohatera. Misza wspiął się pod koc i spojrzał na nią. Tata będzie zły? Katie nie spieszyła się z odpowiedzią. Spojrzała na jego twarz, wciąż młodą, ale naznaczoną faktem, że dziecko nie musiało dźwigać. Przeczesując dłonią włosy, powiedziała, może to zrobi. Ale to, co zrobił, było złe. To, co ty zrobiłaś, jest słuszne. Bycie złym naprawdę nie czyni jej mniej prawdziwą. Misza skinął głową i obrócił się na bok. Katie siedziała, dopóki nie zasnął. Obserwowała, jak jego klatka piersiowa unosi się i opada płynnie i cicho. Chciała zapamiętać ten moment. Po tym wszystkim, co przeszli, jej syn mógł odpocząć. Przez następny tydzień Konstantin próbował się z nią skontaktować. Jego prawnik zadzwonił dwa razy. Za każdym razem Katie odsyłała ich do nakazu sądowego i rozłączała się. Już się go nie bała. Strach zastąpiła determinacja. Misza zaczął się częściej uśmiechać. Znowu poprosił o możliwość jazdy na rowerze. W soboty domagał się naleśników i potajemnie dodawał bitą śmietanę, myśląc, że Katie nie widzi. Opowiadała o szkole, o dziwnej fryzurze kolegi Kouli, o tym, że chciałaby zostać astronautką albo tworzyć gry wideo. Roześmiał się głębokim śmiechem, którego nie słyszał od miesięcy. Pewnego wieczoru, podczas zmywania naczyń, Misza powiedział, myślę, że chcę być prawnikiem. Katie roześmiała się. Byłbyś świetnym prawnikiem. Uśmiechnął się. Słuchają tych, którzy mówią prawdę, prawda? Tak. Katie odłożyła ręcznik i przyciągnęła go do siebie. Tak, powiedziała. A najlepsi bronią tych, których trzeba wysłuchać. Miesiąc po procesie życie zaczęło się układać. Katie nadal pracowała w bibliotece i sprzątała biura, ale teraz z łatwością.
Strach zniknął, pozostawiając miejsce dla nadziei. Elena Petrowna przychodziła codziennie, przynosząc ciepło i otuchę. Gotowała zupę z klopsikami, a Miszik za każdym razem prosił o więcej, uśmiechając się chytrze, gdy myślał, że Katie nie widzi. Misza się zmienił. Znów stał się dzieckiem, śmiał się, biegał, marzył. Pewnego dnia, spacerując po parku, powiedział: mamo, prawda zawsze zwycięża. Katie zatrzymała się, spojrzała na niego, uśmiechnęła się. Nie zawsze od razu, powiedziała. Ale jeśli będziesz z nią rozmawiał tak jak ty, znajdzie drogę. Przytaknął, jakby to miało sens, i podbiegł do huśtawki. Katie spojrzała na niego, a jej serce przepełniło się miłością. A więc jednak postąpiła słusznie.